W dzisiejszej Ewangelii Jezus stawia kluczowe pytanie dla naszej wiary. A wy za kogo mnie uważacie? I od odpowiedzi na to pytanie zależy styl i jakość naszej wiary, naszej z Nim relacji. Kim, pyta Jezus, jestem dla Ciebie, osobiście, konkretnie dla Ciebie? Wiem, że Jezus oczekuje od nas szczerej i osobistej odpowiedzi. Trudnej, bo nie da się go zbyć jakimiś pobożnymi formułkami wyuczonymi na katechezie, czy jakimiś pustymi słowami, za którymi niewiele się kryje. Tym bardziej, że On zna nas, zna nasze serce. Ta odpowiedź jest potrzebna raczej nam. I jedynym kryterium odpowiadania na to pytanie jest nasza szczerość. I druga rzecz ważna w tej Ewangelii. Jak Piotr wyznał, że Jezus jest Synem, że Jezus jest Mesjaszem Bożym, to pisze ewangelista Łukasz, wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o tym nie mówili. Może nas dziwić taka reakcja Jezusa, ale ona jest ciekawa z tej strony, że jakby Chrystus chciał powiedzieć nam, że nie możesz o mnie mówić, nie możesz o mnie świadczyć, jeśli wpierw sam mnie nie poznałeś, jeśli mnie nie szukasz, jeśli nie masz ze mną osobistej relacji. Bo, jak to mówił Napoleon, największą niemoralnością ludzi jest mówić coś, w co się samemu nie wierzy.
Tak mówi Pismo Święte, słowa w nim tkwią niepojęte. Tak mówi Pismo Święte i niepojęte słowa w nim tkwią. A nie napotkać mocy tych słów może byś umiał, a choćbyś chciał, nie będziesz mógł.